Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki kropka p l.
Import pojazdów z U S A, Kanady i Dubaju. Inspekcja samochodów przed zakupem. Darmowe sprawdzanie raportem Carfax. Samochód na zamówienie pod Twój dom. Zaoszczędź czas. Wszystkim zajmiemy się my. Mati U S A. Pełna obsługa importu samochodów. Zadzwoń lub napisz na siedemset dwadzieścia pięć dwieście dziewięćdziesiąt dwa sto pięćdziesiąt jeden.
Siemaneczko, Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem. Znajdujemy się w Kielcach, w Róża Group Boxing Coach, czyli w miejscu, w którym często tutaj bywam, ale dzisiaj pierwszy raz z nowym gościem na tej kanapie, gościem wyjątkowym, bo niepokonaną pięściarką, w której szczerze ja osobiście pokładam nadzieję na tytuł mistrzowski, najpierw może Europy, później świata, Adrianna Jędrzejczyk z Kielc. Witam, Ada.
Witam bardzo serdecznie.
Ada, jak teraz aktualnie wygląda u Ciebie ten okres czasu? W treningu, czy odpoczywasz? Jak to wygląda? Walka już jakaś jest w planach?
Mhm, tak, y, już w tym momencie dostałam informację o najbliższej walce. Y, Będzie to październik. Y, Co do rangi tej walki nie chciałabym jeszcze o tym mówić, zostawmy taką nutkę tajemnicy, y, ale już niebawem, bo w poniedziałek zaczynam poważne dziesięciotygodniowe przygotowania właśnie do tej walki. Także na razie ruszam się oczywiście, miałam taki dwutygodniowy kamp w Stanach, z którego wróciłam. Teraz troszkę życia rodzinnego i, i wracam do gry.
Ty trenowałeś tam u trenera Tomasza Adamka, z tego co mnie doszły słuchy, czy...
Tak, zgadza się. Ja poleciałam tam na Florydę do Gesa Karena, to jest aktualny trener Tomasza, który zresztą jest też w Polsce. Wylecieliśmy w tym samym czasie. On do Świeradowa Zdroju, ja wróciłam do Kielc i właśnie aktualnie przygotowuję się do walki na Fejmie szóstego września.
Jeśli chodzi właśnie o te treningi tutaj w Polsce, a w Stanach Zjednoczonych, jakie mogłabyś wykazać różnice między właśnie tutaj treningami w Polsce, a tam no, w kolebce, można powiedzieć, boks?
Znaczy tak, no i tutaj, i tam pracuje się bardzo ciężko. Ten amerykański styl jest taki, powiedzmy, mniej spięty, tak? U nas w Polsce bokserzy są tacy dość mocno postawiona garda, tak, tak, dokładnie.
Sowiecka szkoła.
Tam jest trochę więcej takiego amerykańskiego luzu, jak to się mówi. No ze względu na temperaturę akurat tam, gdzie byłam, też pod względem kondycyjnym takie przygotowanie było o wiele lepsze, ponieważ no, no męczyłam się, tak? Pracowałam w saunie, typowo w saunie, więc jak ja wróciłam i popracowałam tutaj trochę w ringu, w naszym klimacie, no to czułam tą różnicę, że, że faktycznie ta wydolność była zdecydowanie lepsza. A jeśli chodzi o samo przygotowanie, no, no Ges jest takim trenerem dość wysokiej klasy. Wprowadził mi tak naprawdę nieduże zmiany, jeśli chodzi o moją szkołę bokserską, ale jak on to mówi, małe zmiany robią wielką różnicę.
Jeśli chodzi właśnie tam o ten pobyt w Stanach, z jakimi zawodniczkami udało Ci się posparować?
Tym razem jak byłam, nie sparowałam z żadnymi kobietami, bo byłam typowo u niego w klubie. On skupiał się ze mną na, na robocie jeden na jeden, także że najwięcej pracowaliśmy wspólnie, w ciszy, jak to się mówi. Jeśli chodzi o sparingi, miałam kilka sparingów takich bardziej zadaniowych, żeby przerobić to, czego się nauczyłam wcześniej z chłopakami z tamtejszego klubu. W tamtym roku miałam więcej przetarcia, jeśli chodzi o boks kobiet w Stanach, no bo byłam na lidze, też toczyłam sparingi z dziewczynami w klubie, ale to było w Nowym Jorku i no, na czym innym to polegało.
Jeśli chodzi właśnie o Gesa, będzie on w twoim narożniku podczas walki w październiku, czy jednak tylko tutaj ten team z Polski, który cię będzie te dziesięć tygodni przygotowywał?
No tutaj mogę uchylić rąbka tajemnicy, że tak, że robimy wszystko, żeby Gest tutaj przyjechał, już jestem z, nich, z nim na łączach. Ustalamy, jak to wszystko zorganizować. No też to, to jest takie niewygodne w czasie, ponieważ teraz właśnie przygotowuję się z Tomaszem w Świeradowie. Później no chciałby na, chociaż na moment wrócić do domu, do siebie i dopiero będzie mógł przyjechać tutaj. Żeby to też było możliwe, ja staję na rzęsach już tak naprawdę od tego momentu, żeby, żeby pozyskać sponsorów, którzy dołożą mi się do tych przygotowań, do przygotowań z takim profesjonalistą.
Jeśli chodzi właśnie o tych sponsorów, to może ktoś, kto ogląda wywiad, ma firmę, będzie chciał zgłosić się do ciebie, to nie wiem, gdzie mają pisać, jeśli mogłabyś to zareklamować, może ktoś akurat się trafi.
Mhm. No jeśli chodzi o, o, o te, te sprawy finansowe, jak najbardziej mogą odzywać się do mnie, mogą odzywać się do mojego menadżera Marcina Hawryszko, który też poniekąd zajmuje się finansami. Walka będzie duża, będzie głośna i, i potrzebuje wsparcia na pewno tym razem. No i też na poczet tych przygotowań, które będą w pewnym rodzaju, no będą wyjątkowe po prostu.
Wspomniałeś, że będzie to gala, ale nie wspomniałeś, gdzie. Cały czas Babilon?
Tak, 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 Babilon, my tutaj mamy wspólnie kontrakt i, i pod ich banderą, jak to się mówi, boksuję i teraz też tak będzie.
Ogólnie jeśli chodzi o ten taki długobieżny plan na twoją przyszłość, to ja tu wspomniałem Mistrzostwo Europy, Mistrzostwo Świata, ale jak to wygląda od takich waszych wewnętrznych rozmów, jak ta kariera jest prowadzona i jaki jest ten cel taki po prostu, który chcecie osiągnąć?
Mhm. No to cel jest jeden, taki jak u każdego zawodnika, czyli dojść do tych pasów mistrzowskich. Babilon tutaj dość sprawnie układa mi te wszystkie walki, dzięki czemu gdzieś tam ten ranking skacze. Teraz będzie delikatna zmiana, ponieważ będę debiutować w nowej kategorii wagowej, o jednej, o jednej niżej, która jest też bardzo bardziej obsadzona, jeśli chodzi o boks kobiet, ponieważ tutaj są takie postacie właśnie jak Katie Taylor czy Amanda Serrano, to, to właśnie ta kategoria. No ale tak, próbujemy w tej nowej kategorii. Na ten moment w tej obecnej jestem piętnasta na świecie. Te walki były coraz mocniejsze, tak jak ostatnim razem już z tą zawodniczką z Wenezueli, więc teraz celujemy w jeszcze mocniejszą przeciwniczkę, co da mi możliwość właśnie walki o coś, coś, coś lepszego.
No właśnie, ja mówię, jesteś zawodniczką, w której pokładamy nadzieję na tą walkę o Mistrzostwo Świata. Ostatnie nasze mistrzynie, czyli Ewa Piątkowska, Ewa Brodnicka. No i jak dotychczas mamy teraz no Laurę Grzyb, która jest mistrzynią Europy, ale jest nieaktywna w tym wszystkim.
Przychodzi mi teraz takie pytanie na myśl, czy właśnie ty pójdziesz taką drogą jak Laura, że jednak te M M A, które kusi aktualnie lepszymi pieniędzmi, zawita też u ciebie, czy jednak boks i tylko boks?
Mhm. Na ten moment tego nie przewiduję i zawsze powtarzam, że chciałabym wycisnąć sto procent z boksu i później zakończyć karierę i zająć się swoim życiem, e, drugim, które mam gdzieś tam w planach, e, ale no niestety realia są takie, że jest nam strasznie ciężko się przebić, trzeba przebijać dosłownie mur głową i czasem takie ruchy właśnie jak tutaj Laura poczyniła, czy poczynia na zasadzie jakiejś walki w K jeden, później właśnie przejścia tutaj do K S W są niezbędne albo wręcz konieczne po to, żeby kiedyś wrócić na tą swoją właściwą ścieżkę. Ona też jest trochę w innej sytuacji. Ja nie wiem, czy chciałabym się rozdrabniać znowu i próbować w innym sporcie. Chciałabym spróbować w tym i zrobię wszystko, żeby mi się udało. Jeżeli mi się nie uda, to chociaż będę wiedzieć, że, że wykorzystałam w stu procentach to, co chciałam.
Jeśli chodzi właśnie o to twoje podłoże sportowe, to ty tylko trenowałaś boks, zaczęłaś od boksu, czy jednak ta przygoda ze sportami, walka zaczęła się od czegoś innego?
Nie, nie. Jeśli chodzi o sporty walki, ja weszłam od razu w boks i w boksie zostałam. Nie miałam nic wspólnego z K jeden i innymi mieszanymi sztukami walki. No gdzieś tam może bawiłam się tym w międzyczasie, tak? Jak nie miałam ustalonej jednoznacznie walki albo jakąś tam dłuższą przerwę, no to chodziłam sobie na M M A, trochę właśnie na K jeden, ale to tak bardziej dla, dla fanu. Mm, w innych sportach, ale jako dziecko, jakieś pływanie, jakiś taniec, ale to, to tylko tyle.
A ogólnie jeśli chodzi o ten boks, to kto cię nakierował na to, nie wiem, ktoś z rodziny, znajomi, czy akurat sama, nie wiem, zobaczyłaś walkę w telewizji i pomyślałaś, tak, chcę to uprawiać.
Ja miałam tak trochę, że potrzebowałam gdzieś się wyżyć i gdzieś tam ze względu na dla <laughs> tak, na, na, na jakiś tam stresik taki prywatny.
Niegrzeczna dziewczynka byłaś. <laughs>
Chciałam mieć miejsce, gdzie mogę odreagować emocje i, i zdecydowałam, że spróbuję w boksie. No, gdzieś tam poniekąd też oglądałam jakiś film, który mnie zainspirował, więc, więc tak to wyszło. No, byłam, miałam dwanaście lat, jak zaczynałam, także to było dawno, dawno temu. No ale coś musiało w tym być, że, że zosta-, zostałam do tej pory.
Spodobało ci się, i to mówię, w tak młodym wieku poszłaś na treningi. E, ogólnie ktoś z twoich znajomych, nie wiem, z rodziny poszedł twoim śladem, że też e, w, po prostu wszedł w to jezioro bokserskie i tam zaczął pływać?
No ja tam mam jakieś takie dalekie korzenie, wujka z nadmorza, który kiedyś boksował właśnie w Błękitnych Kielce, e, później wyprowadzili się. E, mój tata no to też jest dość mocno aktywny sportowo, może nie, niekoniecznie sporty walki, aczkolwiek też umie boksować, bardziej te sporty siłowe, ale, e, ale nie, ja jestem chyba tro-, trochę takim rodzynkiem, jeśli chodzi o właśnie o kobiety w rodzinie i, i o ten taki dość, dość, e, no, wymagający sport.
Wiesz co, zapytam cię teraz tutaj o twoją koleżankę Wiktorię, którą teraz znam, bo pochodzi z moich stron. Ona chyba przygotow- pomaga ci się przygotować pod względem tej kondycji takiej chyba siłowo-mięśniowej, no bo ona tam chyba prowadzi te treningi na siłowni, ale widziałem, że przychodzi do ciebie na treningi pięściarskie, bokserskie. No i chciałbym się zapytać, jak taka właśnie kobieta, która zajmuje się fitness, zajmuje się siłownią, sprawdza się po prostu wchodząc do ringu i zaczynając boksować.
Mhm. Y, Tak, Wika przez jakiś czas trenowała ze mną, stricte gdzieś tam e, miałam e, wewnętrzny cel, żeby poprawić swoją sylwetkę i tak zaczęła się nasza, nasza przyjaźń tak naprawdę. E, Na ten moment ja skupiam się najbardziej na boksie, więc ja jedynie siłkę, jaką robię, to robię z moim e, trenerem przygotowania motorycznego.
Y, A Wiktoria przychodzi do mnie właśnie na boks, żeby mieć taką fajną, ogólnorozwojową formę cardio y, i sprawdza się i wszystko jest w porządku, także kobiety, nie bójcie się zaczynać boksować.
Ogólnie, jeśli ktoś by taki chciał się z zewnątrz zgłosić, obejrzy ten wywiad, nie wiem, kobieta, mężczyzna, do ciebie na treningi personalne prowadzisz coś takiego?
Tak, zapraszam bardzo serdecznie. Prowadzę treningi indywidualne w Bodywork na ulicy Robotniczej. Przychodzą i kobiety, i mężczyźni, i dzieci, także, także jeśli tylko macie ochotę spróbować, to zapraszam.
A jeśli chodzi teraz o ten okres przygotowań, który będziesz miała dziesięciotygodniowy, jak właśnie dzielisz ten czas, bo też wiem, że jesteś mamą, na po prostu treningi personalne i też na treningi swoje, które mają cię przygotować do tak ważnego starcia?
Mhm. No ja nie wychodzę z domu bez kalendarza, ja wszystko muszę mieć zaplanowane po prostu pod korek na ostatni guzik dopięte. No nie jest to proste, wymaga to ode mnie naprawdę takiej dobrej logistyki i zorganizowania. Na pewno trochę oddalam te sprawy biznesowe, im jest bliżej walka. Nie staram się nie robić aż tylu treningów indywidualnych, też automatycznie mniej zajmuję się taką moją pracą biurową, czyli ubezpieczeniami. Bardziej skupiam się na celu. No jest to hardkorowe do udźwignięcia. No Wiktoria jest na tyle duża, że gdzieś tam uczestniczy też ze mną w tych treningach, więc to jest fajne, że, że nie zawsze muszę ją gdzieś z kimś zostawić, żeby iść na trening. Ona mi często towarzyszy, więc na tyle, na tyle to jest spoko. No i no tak to jest, no jest ciężko.
Wiemy, że teraz wielu zawodników, sportowców przechodzi do tych freakowych organizacji, które tak naprawdę teraz już nie są freakowymi, a hybrydowymi e, galami sportów walki. No i wiemy, że Fame teraz zatrudnia wielu sportowców. Jeśli ty otrzymałabyś bardzo lukratywną ofertę finansową, przemyślałabyś to?
No właśnie wszyscy o, ty, o to pytają każdego. Słuchajcie, no prawda jest taka, że tu chodzi o pieniądze i pieniądze każdemu z nas są potrzebne. I jeżeli ja za takie pieniądze mogłabym sprawić, że moja rodzina będzie mieć lepiej i bardziej komfortowe życie, no to dlaczego nie, tak? Ja to nie mówię o jakimś wygłupianiu się i robieniu z siebie błazna, bo czasem też tak bywa, ale oczywiście jeżeli byłaby jakaś fajna walka, w której mogłabym wystąpić i zarobić trochę więcej niż, niż zarabiam w boksie, no to jak najbardziej.
No to ja rzucam już propozycję. Marta Linkiewicz kontra ty w K jeden. Mamy już pierwszy, kurczę, propozycję walki na Fejmie.
No kurczę, czemu nie?
<laughs>
Czemu nie? Marta stricte też na, tak naprawdę jest już sportowcem. No bo, no bo trenuje naprawdę ciężkie, zmieniła swoje życie i, i też nawet przecież ostatnio miała walkę taką stricte sportową, więc chapeau bas, dlaczego nie?
Zmieniła swoje życie, tak?
Już nie jest typowym freakiem, mogłabym z nią zawalczyć.
No właśnie, mówię, wtedy te wasze szanse troszeczkę mogłyby się wyrównać, bo wiadomo, ty masz boks perfekcyjny, więc w boksie to by nie miało sensu.
<laughs>
Ale w K jeden, jak dochodzą te nogi, fajnie by się to naprawdę oglądało. No i znowu właśnie takie zderzenie frika, który stał się sportowcem, no i sportowca, który przyszedł do frików, ale nie robi szamba, tylko wychodzi robić właśnie, pokazywać ten kunszt sportowy.
Tak, właśnie, to jest najważniejsze. Fajnie by było, żeby nie robić z tego szamba, po prostu.
Tu raczej właśnie myślę, że z Martą byś miała na konferencjach, już bez szamba, bo Marta już nie wylewa tego, ona też już bardziej nie musi, zresztą jej osoba jest na tyle znana, że widzowie, jej kibice, fani przychodzą czysto dla jej walki. No i ty też właśnie mogłabyś ściągnąć innych widzów, którzy na przykład na co dzień oglądają galę Babilon z twoim udziałem.
Mhm, no tak, no to prawda. No myślę, że to by było ciekawe starcie. Powiem szczerze, że wcześniej nawet o tym nie pomyślałam. Także po-, podsunąłeś mi pomysł. <laughs>
Będzie dzisiaj tutaj Michał Pasternak na treningu, to trzeba to dalej będzie przepuścić. <laughs> Ada, wróćmy teraz może do korzeni. Rozmawialiśmy od tego, jak zacząć boks i tak dalej, ale wiem, że w twojej karierze była przerwa. Bodajże wróciłaś chyba w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a tej przerwy, z tego co rozmawialiśmy wcześniej prywatnie, miałaś sześć lat.
Mhm.
Czemu ta przerwa była? Jak było wrócić po prostu? Jaki pomysł był na ten powrót do boksu i czy było to dla ciebie ciężkie?
Mhm. No przerwa była spowodowana, spowodowana tym, że no gdzieś tam zaczęło się dorosłe życie, masa problemów, szkoła i tak dalej. Też wcześniej zostałam mamą później, więc, e, więc też nie miałam możliwości, żeby z takim malutkim dzieckiem trenować i ogarniać wszystko naraz. E, dlatego ta przerwa. No gdzieś tam zawsze za tym tęskniłam i było to w mojej głowie, żeby, żeby wrócić do tego sportu. Całe szczęście, jak Wika podrosła, udało się i, i jestem tutaj znowu i siebie realizuję jakby po, poza pracą. E, jeśli chodzi o... Nie wiem, co, co tam jeszcze zapytałeś.
Chodziło mi o to po prostu, czy było właśnie no, ciężko wrócić do tego boksu i kiedy akurat wiedziałeś, że to jest ten odpowiedni moment na powrót na salę treningową?
Tak, tak. No ogólnie było ciężko. Bardzo ciężko było zrzucić tą rdzę po wielu latach przerwy, aczkolwiek tego się nie zapomina, więc to też nie było tak, że musiałam robić wszystko od nowa. Yy, I jakoś, jakoś to wyszło. No to nie było tak też, że to były idealne warunki. No nigdy nie ma idealnych warunków, żeby zacząć, idealnych warunków, żeby przestać po prostu, więc no ja stwierdziłam, że okej, spróbujmy, tak? No i jakoś tak to pociągnęłam. Szkoda by mi było później znowu z tego zrezygnować.
Ogólnie jak miałaś te sześć lat przerwy, to ty w ogóle nie uprawiałaś sportu, czy jednak coś tam się starałaś ruszać? Siłownia, bieganie w wolnej chwili?
Mhm. Nie, starałam się ruszać, tam w międzyczasie była też pandemia, więc to wszystko było utrudnione. Ćwiczyłam w domu, ćwiczyłam w domu z dzieckiem. Gdzieś tam te siłowe treningi cały czas były w moim życiu. Było mi trochę to wygodniej pogodzić niż stricte z treningami bokserskimi, więc to nie było tak, że tylko siedziałam na kanapie.
Wspomniałeś, że z boksu chcesz wyciągnąć maksa i coś później właśnie wspomniałaś, że masz też dalsze plany na życie. Czy te dalsze plany na życie po tej karierze, zawo- karierze zawodniczki też zostają tutaj przy boksie, czy jednak masz jakieś inne plany na rozwój swój zawodowy?
Mhm. No właśnie zawsze jak to mówię, to, to ludzie nie dowierzają, mówią, że nie, to no niemożliwe, bo ty nie dasz rady tego zostawić całkowicie. No plan jest taki, że, że chciałabym się zająć rodziną i gdzieś tam ten boks odsunąć. No ja tu nie mówię, że całkowicie, bo pewnie jakieś e, treningi indywidualne właśnie czy grupowe pewnie będę prowadzić, ale już nie chciałabym się tym zajmować na tak wysokim poziomie wyczynowym. Chciałabym się zająć pracą, do której dążę, chciałabym się zająć dziećmi czy dzieckiem, może dziećmi w przyszłości. E, chciałabym być bardziej w domu i mieć takie trochę spokojniejsze życie niż teraz.
A ogólnie jak twoja córeczka podchodzi do tego, że no boksujesz, ogląda twoje walki, ogląda twoje treningi, jak ona to komentuje wszystko?
No, Wiktoria jest przesiąknięta dosłownie tym sportem. Ona jest ze mną od malutkiego tutaj na sali, więc dla niej to jest normalne, że mama się bije, że mama ma sparring, że mama trenuje i ona sama też przychodziła tutaj jakiś czas do trenera Tomka właśnie na zajęcia dla dzieci, na boks dla dzieci, więc też umie rękami ruszać.
Super.
Teraz się przerzuciłyśmy na B J J dla dzieci, bardziej trochę rozwojowe, jak na właśnie dziewczynki w jej wieku. No i zobaczymy, co dalej będzie robić. Ja jej nie będę absolutnie do niczego przymuszać, ale myślę, że jeżeli ja jestem sportowcem, jej tata też, to, to gdzieś tam w tym sporcie będzie chciała zostać.
Jeśli kobiety znajdują się w takiej sytuacji jak ty, że no, jest, jesteś młoda, uprawiasz sport, przydarza się dziecko i chcą wrócić do tego boksu, do tego sportu jakiegokolwiek innego, który nie uprawiają, co mogłabyś im poradzić? Jak zrobić to? Jak zrobić, wykonać ten pierwszy krok?
No, jak ciężko by nie było, trzeba po prostu zacząć, mimo niepowodzeń, bo to zawsze tak jest, że jak ja sobie zaplanuję iść na trening, to wtedy się coś wy-, wykrzaczy, że tak powiem, to wtedy dziecko zachoruje, brać je za sobą i zacząć robić po prostu małe kroczki.
Malutkie kroczki. Jeśli chodzi właśnie o ciebie, masz jakieś zawodniczki czy zawodnika, na których się wzorowałeś, że wiadomo, masz spadek motywacji, odpalasz sobie YouTube, wpisujesz kogoś tam ulubionego i czerpiesz garść motywacji.
Mhm, mhm.
Masz kogoś takiego w swoim życiu?
Znaczy, ja doceniam wielu sportowców, to nie jest, nie jest tak, że mam jakąś jedną idolkę, idolkę najlepszą na świecie. Ja bardzo często też przeczytałam całą biografię Rondy Rousey z U F C, no to nie jest za-, zawodniczka typowo bokserska, zapaśniczka, tak, ale gdzieś tam poniekąd jej charakter i ten styl walki mi się podobał i w ogóle mimo, że ją du-, dużo osób jej nie lubiło, tak trochę jak Wiktorię naszą Czyżewską, tak, też wiele osób nie lubi, y, i ma swoją rzeszę fanów.
Zapaśniczka, tak.
Tak, e, gdzieś tam mnie ujęła. No jeśli chodzi o boks, no to obserwuję teraz, siedzę najbardziej w boksie zawodowym kobiet tych moich kategorii wagowych, przyglądam się tym walkom, tej top dziesiątce, top dwudziestce. Także tutaj nie mam żadnej ulubionej, bardziej patrzę, jak one trenują, jak one boksują i jaka jest różnica, tak, między tymi bardzo wysoko, a tymi czempionami.
E, tu wspomnieliśmy o tym boksie zawodowym dużo, ale ja bym chciał dopytać też o ten boks amatorski. Jak wyglądały twoje starty właśnie na ringach amatorskich i jakie tam sukcesy odnosiłaś?
Mhm. Ja nie miałam jakoś też nie wiadomo ile walk, nie wiem, czy było ich gdzieś około czterdziestu może, ale ta moja kariera rozwinęła się bardzo szybko. Jak ja tylko zaczęłam wygrywać pierwsze walki, bardzo szybko trafiłam do kadry, bardzo szybko jeździłam na obozy, bardzo szybko trafiłam pod skrzydła Tomasza Różańskiego, który zrobił ze mnie mistrzynię Europy wtedy, w tamtych czasach w boksie olimpijskim, kadetek. Byłam też na Mistrzostwach Świata, tam niestety przegrałam swoją walkę, no ale też mnie to uplasowało na jakiejś tam pozycji. Mistrzostwa Polski, pod, nawet po tych sześciu latach przerwy zdobyłam mistrza Polski młodzieżowego, także to rzucanie rdzy było dość, dość mocne.
Czyli bardzo szybkie tempo, ale z równie dużymi sukcesami, z dużym oddźwiękiem.
Wspomniałaś właśnie tutaj o tych zawodniczkach, które mają swoich fanów i antyfanów, a jak to u Ciebie wygląda? Jak Ty sobie radzisz po prostu z komentarzami w Twoją stronę? No bo nie wiem, czy same pozytywne się trafiają, czy są też jakieś negatywne. Jak to u Ciebie wygląda? No bo teraz jednak sport to są tak samo media i kontakt z ludźmi, ale nie kontakt taki face to face, a jednak wiele osób pisze komentarze, nawet po prostu nie możemy sprawdzić, kto to jest.
Mhm, mhm. Ogólnie to, to nie przywiązuję do tego wagi, tak? Ja mogę, tak jak już nieraz mówiłam w wywiadach, że ja mogę przywiązywać wagę do, do komentarzy osób, które mają dla mnie jakieś znac-, znaczenie, są wartościowe, tak? E, czymś to, to, to może jakoś wpłynąć na moje życie, ale w innym wypadku jak ktoś pisze jakiś chamski hejt pod zdjęciem, to, to naprawdę to nie ma sensu, nie? To tylko zazdroszczę mu ilości czasu, który ma, żeby to napisać i w zasadzie to tyle. Nie biorę tego do siebie, totalnie. Wiecie, ciężko, łatwo jest komentować, ciężko jest stanąć i zrobić naszą robotę po prostu.
Dokładnie tak, jestem tego samego zdania. Ada, wstawiając Twoje zdjęcie na e, stronę Za Ciosem na Facebooku, zdarzyło się wiele komentarzy, że ludzie pisali, dlaczego ta pani walczy, a nie jest modelką czy fotomodelką. No bo jednak urodę masz oryginalną i czy też, nie wiem, dostawałaś może jakieś propozycje reklamowe, czy jako modelka, fotomodelka, czy nie myślałaś, żeby właśnie też w tym kierunku rozwinąć swoją karierę, no i tą aparycję wizualną też można powiedzieć w jakiś sposób spieniężyć.
No nie myślałam nigdy o tym. Mam kilka sesji zdjęciowych, mam, e, tam jakieś udziały w reklamach, e, czy jakichś produktów do włosów jakiś czas temu i tak dalej. Jak najbardziej, e, ale nie, to chyba za mało adrenaliny by było dla mnie, <laughs> żeby pozować przed aparatem.
Czyli musisz mieć cały czas ten boost adrenalinowy.
Tak, to chyba muszę, muszę coś więcej. To, to ja muszę od siebie wymagać po prostu. Nie wiem, czy takie pozowanie by mi zapewniło frajdę.
Nie czułabyś się tak dobrze, jak czujesz się w ringu.
Tak mi się wydaje.
Okej, Ada, to jeszcze ostatnie pytanie, żeby dłużej Cię tutaj nie męczyć. Jak wygląda Twój plan na dzień dzisiejszy? Mamy czwartek, piątek, sobota. Jak ogólnie wygląda Twój plan treningowy, taki całotygodniowy? Czy Ty cały tydzień ćwiczysz, czy po prostu jest jeden dzień gdzieś przerwy? Jak u Ciebie wygląda takie po prostu podzielenie czasu?
Mhm. No w takim okresie jak teraz, yy, lżejszym powiedzmy, to jest od sześciu do ośmiu jednostek treningowych w przeciągu tygodnia i to są, i to jest bieganie w różnych częstotliwościach. To jest głównie w tym okresie trening siłowy z trenerem przygotowania motorycznego, tutaj na tarczach z trenerem bardziej taki techniczny, wolniejszy, trochę tych interwałów na razie się nie robi. Teraz no to jest taki przeskok, bo mam dużo imprez rodzinnych na zasadzie wesela, więc w sobotę idę na wesele mojej najlepszej przyjaciółki, także też dużo się dzieje. No ale już od poniedziałku czekam na plan od jednego, od drugiego trenera i bierzemy się do roboty ze względu na właśnie na to wydarzenie, jakim jest walka w październiku. No i to nie jest też tak, że ty cały czas jesteś w mega formie, tak? Ale gdzieś tam cały czas się ruszasz, no to jest moja praca, ja to traktuję też jak pracę, więc ja jestem tutaj na co dzień tak, jak inni są w swojej robocie.
Jeśli chodzi o te zawodniczki, sparring partnerki, to, to robisz te sparingi tutaj właśnie u Tomka Róży, czy jednak musisz gdzieś jeździć po Polsce?
No wiecie co, ogólnie z tymi sparring, sparring partnerkami jest problem od zawsze, że po prostu ciężko jest wybrać sparring partnerkę, ciężko, żeby się z nią skontaktować, żeby zrobić ten sparring. I tutaj też jest taki problem, mi bardzo pomagają chłopaki tutaj zewsząd z Kielc, żeby ze mną sparować. Aczkolwiek to już nie wystarcza, więc fajnie by było, gdyby były jakieś chętne dziewczyny blisko mojej kategorii wagowej, które chciałyby mi tutaj stawić czoła, bo bardzo mi się to przyda. No jednak do, do jakichś tam poważniejszych walk trzeba przygotowywać się z mocnymi sparring partnerkami i najlepiej, żeby to były kobiety, no bo też boks mężczyzn różni się od boksu kobiet, więc to też serdecznie zapraszam, jakby ktoś chciał mnie tu odwiedzić.
Oczywiście, że tak. Ada, teraz jest głos w stu procentach dla siebie, tak zwany freestyle. Możesz powiedzieć, co chcesz, pozdrowić kogo chcesz, zareklamować co chcesz. Twoje pięć minut.
Słuchajcie, ja bym chciała, żebyście bardzo mocno wspierali mnie tym razem. Te przygotowania będą inne niż wszystkie, ta walka będzie naprawdę wymagająca. Już coś więcej powiem innym razem, bo na ten moment nie mogę zdradzać aż takich szczegółów. Bardzo bym chciała, żeby tutaj grono może lokalnych przedsiębiorców, biznesmenów mogło mnie wesprzeć, jeśli chodzi o przygotowania. Będą one też niezwykle kosztowne, właśnie ze względu na to, że muszę pościągać sparring partnerki, że przyjeżdża do mnie trener z zagranicy i po prostu uwierzcie, że mogę osiągnąć duży sukces z waszą pomocą, bo ja cały czas powtarzam, że to jest team Ada Jędrzejczyk i chciałabym, żeby właśnie tak jak moi fani, moi bliscy mnie wspierają, chciałabym, żeby ta moja lokalna społeczność mocno trzymała za mnie kciuki. No więc w zasadzie to taki apel do mnie. Życzcie mi wytrwałości i zdrowia, a w zasadzie resztę zrobię sama.
Adrianna Jędrzejczyk, pierwszy raz na kanale Za Ciosem, ale nie ostatni. Bardzo dziękuję Ci, Ada, za rozmowę i trzymam kciuki za sukces w październiku.
Bardzo dziękuję.
Dzięki piękne.
Bardzo dziękuję.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od dwa tysiące piątego roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. w w w kropka blachy minda kropka p l.